Przyjaźń z samym sobą prowadzi do narcyzmu. To ślepe zapatrzenie się w samego siebie. Takie komentarze dostaję, kiedy wspominam o tym, że jeżeli chcemy budować dobre, zdrowe relacje z naszymi dziećmi, z bliskimi, z ludźmi, to potrzebujemy żyć w przyjaźni z samym sobą. Bez zdrowej miłości do siebie samego, takiej zdrowej miłości, że jestem świadoma swoich mocnych, słabych stron, że sobie wybaczam, że mam do siebie szacunek, że żyję w zgodzie ze sobą, ze swoimi poglądami, że wiem, co czuję, czego potrzebuję. Moja przyjaźń z samą sobą jest ściśle połączona z bliską relacją i przyjaźnią z Bogiem. Sam Pan Bóg mówi: kochaj bliźniego swego jak siebie samego. I to właśnie Bóg pokazuje mi, jak kochać siebie miłością zdrową. A zdrowa miłość do siebie prowadzi do właściwego, takiego zdrowego poczucia własnej wartości. I taki stabilny, kochający siebie człowiek jest w stanie kochać drugiego człowieka, jest w stanie dawać swoim dzieciom to, czego najbardziej potrzebują.